Bądź pewna siebie. Dzień dwudziesty piąty styczniowych inspiracji Kobiety Pewnej Siebie. Doszłyśmy już prawie do końca. Zostało nam parę dni, żeby wzmocnić moc, moc, która drzemie w nas i żeby realizować to, co dla nas jest ważne. Ja nazywam się Kinga Klejment i jestem trenerką oraz mentorką kobiet, więc zapraszam Ciebie serdecznie do kontaktu, jeśli chciałabyś coś zmienić w swoim życiu zawodowym czy osobistym. Jeśli chcesz poznać siebie, poznać swoje naturalne talenty, predyspozycje, swój potencjał, to jestem tą osobą, która może Ci w tym pomóc. Zasubskrybuj mój kanał i zapraszam Ciebie na media społecznościowe, na Instagram, czy też na mój fanpage na Facebooku. Komentuj to, co tam umieszczam. E, tak, wspaniała kobieto. Dzisiaj lekcja. Bądź pewna siebie. Wczoraj było o asertywności, więc jeśli nie obejrzałaś tego nagrania, to zachęcam Ciebie, żebyś wróciła się do odcinka dwudziestego czwartego tego wyzwania mojego styczniowego, bo asertywność jest bardzo ważną umiejętnością, bardzo ważnym zachowaniem, które, którego trzeba się nauczyć. I zachęcam tego, do tego Ciebie, żebyś się uczyła asertywności każdego dnia, bo większość niestety z nas tej asertywności nie zna, nie wie co i jak. Wczoraj to tylko tak, wiecie, zaczęłam, powiedziałam parę słów, natomiast żeby tę, tej asertywności się nauczyć, no to przede wszystkim trzeba pójść do kogoś, kto sam jest asertywny, żeby wytłumaczył, na czym to polega, e, i trzeba wziąć się do roboty i rzeczywiście praktykować na co dzień. Więc samo to, że Ty tutaj słuchasz sobie i inspirujesz się, bo tu są inspiracje, tak jak nazwa tego wyzwania e, mówi, są to inspiracje, ale pamiętaj, że same inspiracje nic ci nie dadzą, jeśli nie zmienisz po prostu swojego myślenia i swojego działania. Dzisiaj o pewności siebie, czyli bądź pewna siebie. Ja chciałam Ci dzisiaj podać takich um, jedenaście punktów, jaka jest kobieta pewna siebie. Tego na pewno jest dużo więcej, ale dzisiaj chciałabym powiedzieć o tych jedenastu. jedenaście, dlatego że jestem numerologiczną jedenastką i być może jak mnie śledzisz, to zauważyłaś, że bardzo często podkreślam, mówię o jedenastkach, tak? I gdzieś tam wymieniam coś jedenaście, jedenaście rozdziałów, jedenaście, jedenaście, jedenaście się pojawia. Ale zanim wymienię te jedenaście punktów, chciałabym coś wytłumaczyć. W ogóle Kim jest ta kobieta pewna siebie i z czym, z kim jest mylona. Bardzo często osoby mm, uważają, że kobieta pewna siebie to jest taka arogancka suka, do której lepiej nie podchodź. Tak postrzegają kobiety pewne siebie. I ja chciałam wyprowadzić Ciebie z błędu. Arogancka suka to jest kobieta agresywna, a nie kobieta pewna siebie, którą charakteryzuje raczej asertywność niż agresja. Więc kobieta pewna siebie to wcale nie jest kobieta, która chodzi z zadartym nosem do góry i uważa, że zjadła wszystkie rozumy. Nie o taką kobietę chodzi. Kobieta pewna siebie to jest taka pani, która przede wszystkim zna swoją wartość, ale ma odwagę, żeby żyć w zgodzie ze sobą i podejmuje próby. Uczy się na swoich błędach. Nie traktuje błędów jako porażki, ale wyciąga z nich wnioski. I te błędy są dla niej mm, lekcjami. I nawet jeśli coś nie wyjdzie w życiu kobiety pewnej siebie, to nie poddaje się. Po prostu poprawia koronę i idzie dalej. Kobieta pewna siebie to jest kobieta, tak jak powiedziałam, która zwa, zna swoją wartość, szanuje siebie i szanuje drugiego człowieka. Taką właśnie kobietą jest ta, która jest pewna siebie. Więc e, chciałam to powiedzieć, dlatego że bardzo często jak podkreślam, że jestem kobietą pewną siebie, albo że e, prowadzę warsztaty kobieta pewna siebie, to od razu jest taki, nie, to nie dla mnie, w ogóle nie, to jest straszne i tak dalej, nie? Bo to jest ta wyniosła suka, tak? Albo mm, ta agresywna. No nie, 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 nie. Nic z tych rzeczy, drogie panie, nie. <laughs> Ja stałam się kobietą pewną siebie. Oczywiście w procesie mojej zmiany, bo kiedyś byłam dość uległa. Chociaż niektórym wydawało się, że jestem dość pewna siebie, bo w niektórych sferach mojego życia byłam rzeczywiście dość pewna siebie, natomiast w większości moich sfer byłam uległa i robiłam to, co inni chcieli, albo bałam się tego, że co ludzie powiedzą, że mnie skrytykują, dlatego mm, no po prostu nie szanowałam siebie.
I to tak, tak trwało latami. Przez to popełniłam bardzo dużo błędów, mm, których konsekwencje, co po niektórych ciągną się do dnia dzisiejszego, bo nie miałam odwagi, tak? Bo ja byłam wychowywana na ugrzecznioną, jak większość polskich kobiet. Ugrzeczniona, tak to nazywam, ugrzeczniona. Wiecie, to grzeczna, czyli posłuszna, ta, która kica, mówi dziękuję, przepraszam, poproszę i która nie patrzy na siebie, ale patrzy za to na potrzeby innych. Mi życie trochę dało po dupie, to tak konkretnie już powiem. I w pewnym momencie powiedziałam stop. <laughs> Miałam moment aha w swoim życiu. Miałam moment aha i powiedziałam dosyć. E, już tak nie chcę żyć. A że mam taką misję wspierania innych kobiet, dzisiaj uczę tego inne panie i wspieram inne kobiety, żeby były pewne siebie, żeby myślały o sobie. I teraz Ci przedstawię tych jedenaście punktów. Przede wszystkim kobieta pewna siebie wie, czego chce. To nie jest takie oczywiste od momentu, kiedy zaczynasz uczyć się być kobietą pewną siebie, bo większość kobiet, które do mnie przychodzi, nie wie, czego chcą, nie wiedzą, mając lat czterdzieści, nie wiedzą w ogóle, co chcą robić, bo całe życie robiły coś, co w ogóle nie było ich, teraz nawet nie wiedzą, tak? Więc w procesie zmiany jesteś w stanie się tego dowiedzieć, więc nie przejmuj się tym, że dzisiaj nie wiesz, czego chcesz. Ale przechodząc ten proces, uczysz się siebie. Samorozwój to się nazywa. Więc jak kiedy staniesz się kobietą pewną siebie i z odwagą będziesz mogła powiedzieć, ja jestem kobietą pewną siebie, tak jak ja bardzo często mówię o sobie, że jestem kobietą pewną siebie. Pewna, pewna jestem siebie, tak? Ja nie jestem pewna moich dzieci. Ja nie wiem, co one zrobią. <laughs> Ale jestem pewna siebie. Ja wiem, czego chcę i wiem, czego mogę się po, sie- po sobie spodziewać, tak? Czyli wiem, czego chcę. Dzisiaj na przykład wiem, że chcę być trenerką i mentorką kobiet. To jest coś, co kocham robić i chcę to robić. Wiem, że chcę podróżować. Wiem, że chcę e, uwalniać swoje emocje i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, tego jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Wiem, czego chcę dzisiaj. Więc kobieta pewna siebie po pierwsze wie, czego chce. Po drugie, dba o swoje e, potrzeby.
Czyli siebie stawia w pierwszym rzędzie, czy siebie stawia w centrum. I nie mylcie tego z egoizmem, takim, wiecie, egoistka się znalazła. To jest tak zwany pozytywny egoizm. Dba o swoje potrzeby pod każdym względem. I tutaj powiem coś, co z pewnością słyszałyście wielokrotnie, co w rozwoju osobistym dajemy taki przykład, że jak w samolocie się cokolwiek dzieje, to najpierw podajesz tlen sobie, a później dziecku czy osobie poszkodowanej. Zawsze sobie. Więc jeśli wracasz ze spaceru z dzieckiem i jesteś bardzo głodna, to najpierw sama zjadasz, a później robisz jeść dziecku. Bo jeśli zasłabniesz, to zemdlejesz i nie udzielisz pomocy ani sobie, ani dziecku. I tu dbasz o siebie. Tak? To jest ważne. A kobiety co najczęściej robią? Myślą o innych, a same zostają na szarym końcu. Nie będę tego yy, yy, rozwijała, ponieważ takie rzeczy robię na warsztatach szkoleniowych i na sesjach indywidualnych. Dzisiaj to jest taki, taka inspiracja. Yy, Jest zadbana na swój sposób. Kobieta pewna siebie jest zadbana, ale według własnych potrzeb. I tutaj nie ma ide- idealnego wzorca. Ideały nie istnieją. W ogóle nas ciężko porównać ze sobą, co dopiero powiedzieć ideał jakiś tam ktoś kiedyś, znaczy cały czas próbują wymyślać. Na swój sposób, więc w zależności od tego, jaka jesteś, jakie masz potrzeby, to tak o siebie dbasz. Są kobiety, które lubią, mają taką potrzebę na przykład mieć długie włosy i te włosy muszą tam być odpowiednio uczesane, a są kobiety, które zdecydowanie wolą, jak są naturalnie tam rozwiane na przykład, tak? Jedna kobieta będzie nosiła sukienki, inna będzie nosiła bluzki i spódnice, na przykład. Więc wszystko jest na e, swój sposób, ale masz dbać o siebie. Ja zawsze dzielę w ten sposób kobiety. Nie ma ładnych i brzydkich. <laughs> Nie, nie. Są zadbane i są niezadbane. Czyli jeśli kobieta nie dba o siebie, to jest po prostu niezadbana, tak? A jeśli dba, to zawsze jest ładna. Ja nie znam kobiety, która byłaby zadbana i nieładna. Wszystkie zadbane są ładne. Czwarty punkt. Jest asertywna. I tutaj odnosimy się do wczorajszego nagrania, więc jeśli nie obejrzałaś, to obejrzyj. Dzień dwudziesty czwarty.
Otacza się pozytywnymi ludźmi. Kobieta, dla mnie kobieta pewna siebie przede wszystkim myśli pozytywnie, a poza tym otacza się pozytywnymi ludźmi, bo jesteś wypadkową pięciu osób, z którymi najczęściej przebywasz. To jest mega ważne. Patrzy w oczy innych. Nie ucieka przed wzrokiem innych. I jak rozmawia z kimś, to nie patrzy w górę czy w dół. Kobiety najczęściej tak, bo te ugrzecznione były nauczone, żeby patrzeć w dół i żeby, broń Boże, nie spojrzeć w oczy drugiego człowieka. Mm, no nie. W kulturze japońskiej jest tak, że ten niższego rzędu nie może spojrzeć na tego wyższego rzędu. Natomiast my żyjemy w Europie Zachodniej i my po prostu z odwagą patrzymy na drugiego człowieka, jak rozmawiamy i asertywnie nie boimy się mówić tego, co myślimy. Oczywiście czasami się po prostu nie mówi niektórych rzeczy i to też nie jest złe, bo to nie jest tak, że my mamy mówić wszystko. Czasami po prostu nie mówmy niektórych rzeczy, ale jeśli trzeba, to po prostu należy powiedzieć wszystko. Więc patrzy w oczy innych z odwagą. Słucha siebie, a nie innych. Kobieta asertywna umie ze sobą rozmawiać i słucha siebie i tego ja uczę moje klientki. Jest uśmiechnięta, jest pozytywna, <laughs> jest uśmiechnięta, radosna, jest na wysokich wibracjach, emanuje pozytywnymi emocjami, a te negatywne tam gdzieś mm, chowa sobie. Jest kreatywna. Kobieta pewna siebie budzi w sobie kreatywność, rozwija w sobie kreatywność. I każda z nas urodziła się kreatywna. Tylko system szkoły pruskiej być może tą kreatywność twoją zabił. <laughs> Ale nie, mam nadzieję, że nie zabił, tylko ją zagłuszył. I jeśli zaczniesz ją pobudzać, to zobaczysz, że, że jesteś w stanie być kreatywna. E, mam dziesiąty punkt, więc idziemy już do końca. Chętnie dokonuje zmian, które jej służą. Na dany moment, w którym jest, na tu i teraz. Kobieta pewna siebie nie boi się zmian. Po prostu dba o to, żeby być w zmianie. Są dwie rzeczy pewne. Zmiana i śmierć.
Tak? Wszyscy wiemy, że umrzemy, ale wszyscy wiemy, że zmiany są. Były, są i będą. Więc kobieta pewna siebie nie boi się zmiany, ale zawsze podejmuje próbę, nawet jak coś ją zaskoczy, żeby sobie z tym poradzić. No i jedenasty punkt, żeby było, wiecie, magicznie. Jedenastka magiczna, mistrzowska jedenastka. Kobieta pewna siebie jest odważna. Nie boi się. Nie boi się mówić, nie boi się rozmawiać, nie boi się działać. Po prostu ma odwagę w sobie. I ty, jeśli zechcesz, możesz być taką kobietą. Każda z nas taką może być kobietą. Ja kiedyś nie byłam kobietą pewną siebie. Tak samo jak nie byłam asertywna, ale się tego nauczyłam. I uczę tego dzisiaj innych. Więc jeśli e, chciałabyś stać się kobietą pewną siebie, to zachęcam Cię do kontaktu. Napisz, zadzwoń do mnie. Umówimy się na bezpłatną trzydziestominutową konsultację. Też musisz być na tyle odważna, żeby się po prostu do mnie odezwać. Na co dzień wspieram kobietę, w zależności jakie są potrzeby, albo indywidualnie, albo grupowo. I zachęcam Ciebie do tego, żebyś miała tą w sobie odwagę, żebyś dokonywała dobrych zmian w Twoim życiu. To na tyle dzisiaj, bo się rozgadałam, ale wiecie, idziemy ku końcowi, <laughs> więc chciałabym Wam dać jakąś tam wartość jeszcze z tego wyzwania styczniowego. Dla mnie jest to rozbiegówka, bo od lutego zaczynają się kolejne zmiany w moim życiu osobistym i zawodowym, więc na pewno już nie będę miała tyle czasu i przestrzeni na to, żeby tak dużo do Was tutaj mówić, ale chciałam Wam dać na początek roku tą wartość, żeby chciało Wam się bardziej chcieć. Dziękuję serdecznie i dziękuję za wszystkie serducha, które zostawiacie pod moimi postami. Czytajcie, co innego jest na Instagramie, co innego jest na Facebooku, na moim fanpage'u. Zapraszam serdecznie, Kinga Klejment.